Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wyzwoliły osadę w obwodzie donieckim. Kompania najeźdźców została rozbita, co najmniej trzech dostało się do niewoli. W kierunku Lyman bojownicy oddzielnego pułku szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy całkowicie oczyścili z rosyjskich najeźdźców dużą i niezwykle ważną wieś Torskę w gminie Lyman w obwodzie kramatorskim w obwodzie donieckim. Służba Public Relations jednostki lakonicznie poinformowała o tym w swoich oficjalnych mediach, publikując odpowiedni film na swoim kanale YouTube z wymownym komentarzem „Teraz w Torskę, ukraińska flaga”. Film został zmontowany z nagrań nakręconych przez drony oraz wywiadów z ukraińskimi obrońcami i dwoma pojmanymi interwenientami. Dokładna liczba tych ostatnich nie jest określona, ale na filmie zauważyliśmy, jak bojownicy ukraińskich wojsk prowadzą drogą trzech jeńców. Podaje się również, że podczas czystek wyeliminowano około stu najeźdźców, kompanie, którzy siedzieli w piwnicach bez wody i jedzenia, a z minimalną ilością amunicji. Cztery okupantki zlikwidowane w Pokrowsku. W rejonie miasta Pokrowsk w obwodzie donieckim ukraińscy obrońcy zlikwidowali cztery szturmowce rosyjskich okupantów, którymi okazały się kobiety. Lakonicznie poinformował o tym ukraiński obrońca i bloger o pseudonimie Bachmucki Balu, który walczy na tym odcinku frontu i prowadzi kanał w Telegramie o tej samej nazwie. Jednocześnie zauważył, jeśli chodzi o Pokrowsk, to sytuacja jest bardzo trudna. Potwierdza to bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Alex, który napisał na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni, następującą notatkę. Sytuacja w Pokrowsku jest daleka od najlepszej, wręcz bardzo trudna, ale orkowie postanowili pofantazjować w swoich raportach i obrazach z natarcia. Teraz ukraińskie siły obronne tymczasowo ustabilizowały sytuację. Wróg natknął się na linie, których nie może przekroczyć i ruszył do całkowitego zdobycia miasta. Ukraina i NATO przetestowały system do niszczenia bomb kierowanych. Nowe testy wspólnego natowsko-ukraińskiego systemu do przechwytywania bomb kierowanych zakończyły się na poligonie we Francji. Kompleks przeszedł testy poligonowe w trudnych warunkach pogodowych i zademonstrował zdolność radaru, modułu sztucznej inteligencji i dronów przechwytujących do działania jako jednego rozwiązania. Poinformowało o tym Ministerstwo Obrony.
Test obejmował wykrywanie i śledzenie warunkowego celu wroga przez radar z nowoczesnym sensorem, automatyczne przetwarzanie danych przez oprogramowanie oparte na sztucznej inteligencji oraz testowanie przechwytywania trajektorii lotu pocisku uderzeniowego przez drony przechwytujące. Resort podkreślił, że system wykazał skuteczność nawet w niesprzyjających warunkach pogodowych. Rozwój jest realizowany wspólnie przez firmy z krajów NATO, z udziałem ukraińskich inżynierów i ekspertów z Ministerstwa Obrony i Sił Zbrojnych. Zaangażowanie ukraińskich specjalistów pozwala na dostosowanie technologii do realnych zagrożeń na współczesnym polu walki i szybkie wprowadzanie praktycznych modyfikacji. Projekt jest inicjowany przez Wspólne Centrum Analiz, Szkoleń i Edukacji NATO-Ukraina, JATEK oraz Połączone Dowództwo Transformacji NATO, A K T. W projekcie uczestniczyli partnerzy przemysłowi oraz startupy obronne, które przeszły konkurs. Według przedstawicieli projektu testy potwierdziły wykonalność koncepcji i otworzyły drogę do dalszej integracji komponentów z rzeczywistymi podsystemami obronnymi, chroniącymi obiekty wojskowe i cywilne przed bombami kierowanymi. Kolejne etapy obejmują przekształcenie prototypów w modele seryjne oraz testy terenowe na większą skalę, uwzględniające uwagi ekspertów. Główny Zarząd Wywiadu zlikwidował grupę okupantów w Stawropolu. Zorganizowana przez Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy i wspierana przez siły Ruchu Wyzwolenia Kaukazu, udana operacja sabotażowa przeciwko rosyjskim okupantom została przeprowadzona w centrum Stawropola, pięć tysięcy kilometrów od najbliższej linii frontu. Nieznany sprawca zostawił ładunek wybuchowy w pobliżu jednostki wojskowej na ulicy. Gdy grupa żołnierzy Kaukaskiego Pułku Kozackiego Wojsk Powietrzno-Desantowych faszystowskiej Rosji przechodziła obok niego, ładunek eksplodował. W rezultacie zginęło co najmniej trzech członków jednostki wojskowej, która aktywnie uczestniczyła w działaniach wojennych na Ukrainie od dwa tysiące czternastego roku i popełniła liczne zbrodnie wojenne podczas pełnoskalowej inwazji Rosji. Po tym incydencie w Stawropolu rozpoczęły się zakrojone na szeroką skalę naloty w celu poszukiwania sabotażystów. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Dowództwa Wywiadowczego Ukrainy za pośrednictwem swoich oficjalnych mediów, publikując nagranie krzątaniny w pobliżu jednostki po wybuchu. Główny Zarząd Wywiadu zniszczył systemy obrony powietrznej okupantów. Ukraiński wywiad zniszczył dwa systemy radarowe Nebo i systemy rakiet przeciwlotniczych Buk głęboko za okupantami. Trzy supernowoczesne systemy obrony powietrznej rosyjskich najeźdźców zostały zniszczone przez żołnierzy Departamentu Operacji Aktywnych Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy.
System rakiet przeciwlotniczych Buk M trzy i dwie stacje radarowe Nebo S V U. Stało się to na terytorium okupowanych części obwodów chersońskiego i zaporoskiego oraz Krymu, który został zdobyty w dwa tysiące czternastym roku. Nie wiadomo, w którym regionie znajdowały się poszczególne systemy. Służba prasowa dowództwa wywiadu poinformowała o tym w swoich oficjalnych mediach, publikując odpowiedni film zmontowany z nagrań dronów szturmowych, które faktycznie zniszczyły drogi sprzęt najeźdźców. Ponieważ każdy cel został zaatakowany przez kilka dronów kamikaze, jeden z nich zarejestrował silny ostrzał jednego z wcześniej trafionych obiektów. Ukraińcy zniszczyli kolumnę artylerii najeźdźców na terytorium Rosji. Na kierunku północno-słobożańskim, północna część przygraniczna rejonu sumskiego w obwodzie sumskim, bojownicy sił obrony zniszczyli kolumnę artylerii rosyjskich najeźdźców, która wciąż znajdowała się na terytorium Rosji. Poinformował o tym dzisiaj na swoim kanale w Telegramie Sergeant's Report ukraiński obrońca i bloger, który walczy jako ochotnik od dwa tysiące czternastego roku i obecnie służy w jednym z batalionów sił specjalnych. Na kierunku sumskim briańskie i kurskie wojska obrony terytorialnej z zmobilizowanymi oddziałami, wzmocnione artylerią i wieloprowadnicowymi wyrzutniami rakietowymi, miały ostrzeliwać ukraińskie obszary przygraniczne, ale nagle zawróciły, aby zagrać koncert dla Józefa Kobzona. Koncert przebiegł zgodnie z planem i z magicznym pokazem ognia. Spadochroniarze Sił Zbrojnych Ukrainy pojmali dużą liczbę najeźdźców. Jak informowaliśmy wcześniej, żołnierze Wojsk Powietrzno-Desantowych Sił Zbrojnych Ukrainy wyzwolili od rosyjskich najeźdźców wieś Kuczeriw Jar w gminie Szachow w rejonie pokrowskim obwodu donieckiego, rejon dobropolskiego przełamania interweniujących na północno-wschodniej stronie kierunku pokrowskiego. W tym samym czasie ponad pół setki oddziałów szturmowych najeźdźców, ponad połowa kompanii, znajdujących się tam w całkowitym okrążeniu, poddało się siłom obrony. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Dowództwa Sił Zbrojnych Ukrainy, publikując odpowiedni film zmontowany z nagrań nakręconych przez bezzałogowe statki powietrzne. Jak skomentował na swoim kanale Sniper Talks bloger i dowódca jednostki kompleksu lotnictwa uderzeniowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow, od piętnastego sierpnia Kuczeriw Jar jest otoczony przez wojska ukraińskie.
Można sobie wyobrazić, ilu żołnierzy rosyjskiej armii wkroczyło do tej i sąsiednich miejscowości podczas przełamania i jak tytaniczną pracę wykonano, aby je zniszczyć. Wystarczy uświadomić sobie skalę. Nawet ponad dwa miesiące po przełamaniu ukraińskie wojsko wzięło do niewoli pięćdziesięciu okupantów, którzy przeżyli pomimo codziennego likwidowania swoich towarzyszy przez drony i artylerię. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.